Uno dicen uh, otro dicen fuck, nosotros mejor.
Dzień dobry, witajcie serdecznie. Jest poniedziałek, wczoraj wrzuciłem mój vlog, więc tak naprawdę jeżeli śledzicie mój kanał, to mogliście zobaczyć, że vlog się pojawił nie w poniedziałek o czternastej, tylko w niedzielę o godzinie dwudziestej. Dlaczego? A więc dlatego, że w czwartek o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć wyruszam w moją podróż z obozami młodzieżowymi do Hiszpanii i stamtąd będę chciał robić vlogi dla was, relacje i stamtąd będą następne materiały, więc chciałem do tego dobrze się przygotować, chciałem też w międzyczasie wrzucić to Q and A, e, więc myślę, że dla was to dobre i dla mnie to dobre. Czy te vlogi będą faktycznie codzienne, to jeszcze zobaczymy, e, bo mogą być tam problemy z internetem, mogę być mega mocno zajęty, na pewno będą, będzie kilka vlogów, jak nie w trakcie, to powrzucę vlogi z Hiszpanii, żebyście mogli zobaczyć, jak dobrze się bawimy. E, No i tyle, może przejdźmy zaraz do odpowiedzi na wasze pytania. No więc pierwsze pytanie. Ksenia pyta, czy wolałbym nie usłyszeć jakiejkolwiek muzyki, czy nie zacząć nagrywać na YouTubie. Prawda jest taka, że bez muzyki na YouTubie moje filmy byłyby zupełnie nic nie warte, więc to może dziwnie zabrzmieć, ale wolałbym nigdy nie zacząć nagrywać na YouTubie, niż nie słyszeć nigdy żadnej muzyki. Muzyka to moje życie po prostu. Jeżeli chodzi o sprzęt, wolałbyś nie nagrywać w ogóle, czy nagrywać starym aparatem? Więc wolałbym chyba jednak w ogóle, chociaż nie wiem. Zależy co, bo jeżeli takie zwykłe vlogi, których staję przed kamerą na tle ściany i nagrywam, to wolałbym słabym aparatem, a jeżeli takie vlogi jak ja robię, to jednak wolałbym poczekać, kupić coś lepszego i wtedy zacząć nagrywać i pokazać jakość. Ja jestem taki, że wolę mieć dobrą jakość i wtedy dopiero robić to, co chcę. Dlatego teraz zbieram na kolejny, kolejny sprzęt, którym będę mógł lepiej nagrywać. Kasia Potter z kolei pyta, czy mam jakiegoś ulubionego youtubera. Tak, tych youtuberów jest bardzo, bardzo dużo. Oglądam ostatnio Mash Bar, nie wiem, czy kojarzycie, taki brytyjski youtuber, bardzo fajne filmy robi jakościowo, montażowo, tematycznie. E, oczywiście Casey Neistat, ale to jest taka ikona, którą każdy vloger powinien oglądać, bo to jest ko-, to jest, to jest wzór, którego warto naśladować, aczkolwiek nie można w zupełności, w stu procentach naśladować jego twórczości, bo to od razu każdy wychwyci i to nie jest fajne. Nigdy naśladowanie nie jest dobre.
Tak, osoby, które są dla mnie jakąś inspiracją. Hmm. Tak naprawdę każda osoba, która się nie poddaje, idzie dalej, e, potrafi mimo przeciwności losu przejść ten ciężki okres, który ma przed sobą, jest dla mnie inspiracją. Ja, ja takie ludzi podziwiam i zawsze będę podziwiał. E, jeżeli chodzi o takie osoby, które wpłyn- wpływają jakoś na, na moją twórczość, wydaje mi się, że dobrym wzorem jest Steve Jobs, który mimo swoich odchyłów był geniuszem i robił zawsze to, co uważał wewnętrznie za słuszne. Także to jest chyba tak. Jony Ive to jest... Yy... Jony Ive to jest koleś, którego podziwiam za jego kunszt artystyczny, za, za design, jaki tworzy, yy, za indywidualność. Naprawdę plus. Wiem, wiem, tak apple'owsko się zrobiło, ale no jeżeli chcecie... Mm, musiałbym się naprawdę mocno zastanowić, jakie jeszcze osoby są takie, które tak naprawdę podziwiam i są dla mnie mega inspiracją. Cicha Vlog pyta, czy mam jakieś plany vlogowe na wakacje. Tak, mówiłem o tym na początku. Chciałbym w Hiszpanii nagrać wam jakiś vlog. Jeden, może kilka, może codzienne. Zobaczymy, jak sytuacja się będzie wyglądać, bo tam będzie bardzo napięty plan. I wtedy będzie coś może fajnego. Fajnie by było uruchomić drona, coś fajnego takiego. Coś takiego jakościowo mega dobrego nagrać. Ksenia pyta jeszcze, czy wspieram innych youtuberów. Oczywiście, że wspieram. Ostatnio na Snapchacie mówiłem, żeby ktoś nagrał mi czołówkę, jeżeli chce się poznać z moimi widzami lub chce w jakiś sposób mi pomóc w nagrywaniu filmów, to niech nagra początek filmu, a ja go użyję jako tako, takie intro do filmu, czyli jakąś zapowiedź w stylu cześć, witajcie w kolejnym filmiku Bartka, albo cześć, jestem, przypuśćmy, Ksenia i prowadzę swojego YouTube'a, zapraszam na kolejny vlog Bartka i ja to właśnie użyję. Także jeżeli macie ochotę, to zachęcam nadal. Wyślijcie mi to na maila, mail macie pod każdym filmikiem na dole i już. A więc mam kolejne pytanie. Kolejnym pytaniem jest, jak widzisz się za dziesięć lat? Powiem wam, że to jest jedno z trudniejszych pytań, jakie mi zadajecie, bo trudno tu stwierdzić, coś tak strasznie zmienia, że dziesięć lat temu nie pomyślałbym, że będę w miejscu, w którym teraz jestem, a co dopiero będzie za dziesięć lat, jeżeli będzie proporcjonalnie tak samo się rozwinę jak teraz, to będzie mega dobrze. Mam nadzieję, że będę nadal dla was nagrywał do jeszcze większej ilości osób i że będziecie jeszcze z, że będziecie z większą chęcią chcieli oglądać moje filmy. Mój ulubiony kolor! Fajne pytanie na koniec. Moim ulubionym kolorem jest taka pff, troszkę magenta po, pomieszana z fioletem, z taką maliną. To jest taki kolor, który odzwierciedla mi i taką agresywność, i spokój.
I taką harmonię, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale to jest chyba jeden z moich ulubionych kolorów. Tym pytaniem pozwólcie, że zakończę to Q and A. Muszę jechać do pracy, jest już późno i muszę jeszcze córkę ubrać, do żłobka ją zawieźć. Jutro wyjazd do Hiszpanii, bo nagrywam to w środę rano, z tego względu, że materiał mi się z wtorku nagrały w tak słabej jakości, że jestem na siebie zły, ale wybaczcie. Więc jutro wyjazd do Hiszpanii, postaram się zrobić taki daily vlog z całego dnia, w którym wyjeżdżam i go jakoś wgrać. W Hiszpanii jest bardzo cienki internet i mam nadzieję, że mi się uda przesłać wam ten film w jakimś normalnym czasie, więc, więc tyle. Trzymajcie się, trzymajcie kciuki za mnie, bo nie lubię latać samolotem, ale no jak trzeba, to trzeba, nie? Nic się nie zrobi, także do zobaczenia w następnym vlogu. Tym razem nie powiem, że on będzie w poniedziałek, bo ten vlog może być nawet codziennie. Ha!